Szczęść Boże. W dzisiejszym odcinku Ewangelia w Ewangelii zatrzymujemy się nad wczorajszym słowem, które było czytane w ostatnią już niedzielę października. W tym fragmencie słyszymy opis spotkania Jezusa z uczonymi w prawie. Wystawiają naszego Pana na próbę, zadając Mu pytanie, które przykazanie w prawie jest najważniejsze. I Chrystus mówi jednoznacznie, najważniejsze jest przykazanie miłości, a więc będziesz miłował Pana Boga całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Drugie podobne jest, będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Dobra nowina w tym fragmencie ukryta jest w prawdzie, że Bóg jest miłością. On pierwszy nas umiłował i oczekuje naszej wzajemności. Miłość wymaga odwzajemnienia. Bóg nas kocha i pragnie, abyśmy kochali Go właśnie całym sobą i wszystko, co czynimy. Nie tylko nasze dobre uczynki, ale także nasze praktyki religijne, uczestnictwo w życiu sakramentalnym ma wypływać z miłości do Jezusa. Ale są też takie sytuacje, które pokazują, że miłość jest ponad prawem. Wyobraźmy sobie taką okoliczność. Jest niedziela. Razem z rodziną zaplanowaliśmy uczestnictwo w ostatniej mszy niedzielnej w mieście, na przykład o dwudziestej pierwszej. Jedziemy ulicami miasta i nagle wypadek. Za chwilę mamy być na mszy świętej. Jaką byśmy podjęli decyzję? Zatrzymujemy się, bo nie ma inne, nikogo innego w pobliżu. Orientujemy się w sytuacji, być może udzielamy pomocy, dzwonimy po odpowiednie służby, czy zostawiamy tych ludzi i jedziemy do kościoła, bo mamy obowiązek uczestniczenia we mszy świętej niedzielnej. Zastanówmy się tak bardzo głęboko, czy to, co robię jako chrześcijanin, jako uczeń Jezusa, wynika z obowiązku, czy z miłości do Niego.